Oto jest Kasia, rozdział pierwszy uśmiech. Wszyscy byli pewni, że Antolka zachorowała. Zawsze przecież przychodziła wcześnie do szkoły, nigdy się jeszcze nie spóźniła. A dziś już jest po dzwonku, a Antolki nie ma. Pewnie ma grypę, próbowała domyślić się Ewka. Dlaczego grypę? Nie wiem. Moja ciocia ma grypę, to i Antolka też może mieć. Pójdę dziś do niej do domu, ofiarowała się zaraz Magdzia. Po co? Spytała Kasia. Nie otrzymała odpowiedzi, bo właśnie pani weszła do klasy i zaczęła sprawdzać listę obecności. Co? Nie ma Antolki? Nie ma, pewnie chora. Pani rozpoczęła lekcję, napisała zadanie na tablicy. Dość długo już trwała lekcja, kiedy nagle ktoś cichutko zapukał do drzwi. Proszę. Drzwi się uchyliły, stanęła w nich Antolka. Spóźniłam się. Widać było, że bardzo jest zmartwiona. Spóźniła się, zaszeptały dzieci w ławkach. Pani postawi jej kreskę w dzienniku. Kasia miała wielką ochotę odwrócić się w stronę Ewki i Magdzi i powiedzieć im: macie swoją Antolkę. Już zaczyna się spóźniać, a ja ani razu się nie spóźniłam. Co się stało, Antolko? Spytała pani. Dziewczynce usta drgnęły, gdy odpowiadała. Nie dlatego, że zaspałam, tylko... Tylko dlaczego, Antolko? Dopytywała się pani bardzo łagodnie. Cała klasa czekała, jak też koleżanka wytłumaczy swoje spóźnienie. Bo mamusia pojechała i ja musiałam brata odprowadzić do przedszkola. Antolka zająknęła się i spuściła głowę. Teraz myślała sobie. Teraz pani powie o kresce w dzienniku. Przykro jest dostać kreskę. Pani jakby zgadła, o czym dziewczynka myślała. Za dzisiejsze spóźnienie nie będziesz miała kreski, powiedziała z uśmiechem. Uważam je za usprawiedliwione. Bardzo dobrze zrobiłaś, że odprowadziłaś braciszka. Antolka pokraśniała z radości, a klasa westchnęła z ulgą. Zaraz potem poszły szepty. Patrzcie, Antolka potrafi opiekować się bratem. Ja bym też chciała, westchnęła któraś z dziewczynek, ale u nas w domu nie ma małych dzieci. Agnieszka, pomyślała Kasia i uśmiechnęła się leciutko. Podczas przerwy dzieci obskoczyły Antolkę. A już? Zwłaszcza dziewczynki, jedna przez drugą opowiadały o swoim młodszym rodzeństwie. Jakoś nigdy dotychczas nie rozmawiały o swoich braciszkach i siostrzyczkach. Teraz opowiadały. Nasz Kazik już mówi mama. Nasza Krysia także będzie chodziła do przedszkola. A u nas są bliźnięta, Jacuś i Joasia.
Antolka opowiadała o swoim braciszku na początku roku. Bardzo się bardzo bał się przedszkola i płakał, teraz już nie. Oj, zafrasowała się nagle Kasia. Agnieszka też może będzie się bała. Jaka Agnieszka? Moja siostra. W pierwszej chwili w klasie zapanowała cisza, a potem posypały się pytania. To ty masz siostrę? Patrzcie, ma siostrę, a nic nie mówiła. Gdybym ja miała, zaraz bym powiedziała. Ja też, pewnie. A jaka ona jest? Zainteresowały się dziewczynki. Jest śliczna, wypaliła Kasia. Nic więcej nie umiała powiedzieć, jaka jest Agnieszka. Przecież od tak niedawna dopiero zaczęła się jej przyglądać. Opiekujesz się nią, prawda? Spytała Antolka. Tak pewnie, bąknęła Kasia. I żeby już jej nikt więcej o to nie spytał, sama zapytała Antolkę. A jak twój brat był mały, taki zupełnie mały, opiekowałaś się nim? Antolka ogromnie się ożywiła, opowiadając, jak śpiewała mu wtedy najróżniejsze piosenki, jak braciszek bardzo to lubił. A potem jak mu bajki opowiadała i bawiła się z nim różnymi zabawkami. Kasia słuchała, słuchała, nasłuchać się nie mogła. A kiedy Antolka już skończyła, Kasia wzięła ją za rękę. Chodź, pójdziemy na podwórko. Na następnej pauzie Kasia dała Antolce swoją zakładkę do książek. Masz na zawsze, powiedziała. Och, dziękuję, wykrzyknęła Antolka. Zrobiła taki ruch, jakby Kasię chciała objąć za szyję, ale się powstrzymała. Nie była pewna, czy będzie to dla Kasi przyjemne. Kasia zawstydziła się nagle i przykro się jej nawet zrobiło. Miała też wielką ochotę objąć Antolkę. Przez pewien czas obie stały sztywno i tylko patrzyły na siebie, aż wreszcie Antolka roześmiała się. Chcesz? Pożyczę ci książkę, zaproponowała. Dobrze, powiedziała Kasia, pożycz. Okazało się jednak, że Kasia ma w domu tę książkę, o której wspomniała Antolka i że już ją czytała. A, Plastusia masz? Spytała Antolka. Koniecznie chciała, ażeby Kasia coś wreszcie od niej pożyczyła. Plastusia? Mam. Zmartwiła się Kasia. A o krasnoludkach i o sierotce Marysi? Mam, a ty masz Kubusia Puchatka? Antolka nie miała Kubusia. Dowiedziawszy się o tym, Kasia aż klasnęła w ręce. To ja ci przyniosę, chcesz? Przynieś koniecznie, wykrzyknęła Antolka. Jutro. A nie zapomnisz? Nie, skąd? Zapewniła Kasia. Znowu spojrzały na siebie i nie wiedzieć czemu zaczęły się śmiać. Zrobiło im się wesoło. Po lekcjach wyszły wszystkie cztery razem. Ewka, Kasia, Magdzia i Antolka.
Patrzcie, zdziwiła się Kasia, ja wcale nie wiedziałam, że i ty chodzisz w tę samą stronę. Dlaczego nigdy nie wracałyśmy razem? Antolka zaczerwieniła się. Nie wiem, powiedziała cicho. Ja myślałam, że ty mnie nie lubisz. Teraz z kolei zaczerwieniła się Kasia. Nic jednak nie odpowiedziała. Bardzo trudno jest przecież mówić o takich sprawach. Szepnęła więc tylko, byle coś powiedzieć. Nie, dlaczego? Ale dobrze wiedziała, że Antolka ma rację. Wiesz, zawołała po chwili, ja ci coś pokażę. Tu na parterze w jednym domu siedzi zawsze w oknie taki śmieszny biały piesek. Z niebieską kokardą? Dodała Magdzia. Oj dziewczynki, coś wam powiem, zaproponowała Ewka. Chodźmy zobaczyć te śliczne papużki w sklepie na wystawie. Świetnie, doskonale. Chodźmy do papużek. Kasia z tego wszystkiego wróciła do domu o całą godzinę później niż zwykle. Mama nie była z tego zadowolona. Już trochę niepokoiłam się o ciebie, powiedziała z wyrzutem. Kasia przytuliła twarz do jej ręki. Żebyś wiedziała, mamusi, jak było przyjemnie. Jutro pożyczę książkę Antolce. Ona ma małego braciszka, który chodzi do przedszkola. Jak Agnieszka pójdzie do przedszkola, ja też ją będę odprowadzała. Pobiegła do Agnieszki powiedzieć jej o tym. Maleństwo zamachało rączkami, gdy Kasia pochyliła się nad nim i zaśpiewała cienko. Agnieszka, Agnieszka. Nagle Kasia popędziła co tchu do matki. Mamo, mamusiu, ona uśmiechnęła się do mnie, naprawdę. Niemożliwe, co ty mówisz? Już się uśmiecha? Obie z matką pobiegły do łóżeczka Agnieszki, jednakowo podniecone i uradowane. Gdy tatuś i Jurek wrócili już u progu, dowiedzieli się. Nie macie pojęcia, co się stało. Agnieszka uśmiechnęła się do Kasi. Serio? Tak, tak, naprawdę. Ten rozdział się już kończy, ale jeszcze przeczytam wam drugi. Mama wie zawsze. Także zaczynajmy. Włożysz chyba niebieską sukienkę, Kasiu. Niebieską? Tę najładniejszą. Na dworze było ślicznie, jasno, ciepło. Zielone gałęzie drzewa zaglądały ciekawie do okna. Najładniejszą, zdziwiła się Kasia, czując, że stanie się coś miłego, bo niebieskiej sukienki nie wkładało się bez szczególnego powodu. W ubiegłym tygodniu Kasia była w tej sukience na cudownym przedstawieniu z kukiełkami. A co będzie dziś? Już nie kukiełki, więc niebieską sukienkę i białe butki, zawiążę ci kokardę i pójdziemy.
Dokąd, mamo? W odwiedziny do cioci i do dziadzia Hilarego. Zaprosili nas na dzisiejsze popołudnie. Nas? Nas wszystkich. Kasia milczała, jakoś nie umiała się cieszyć tymi odwiedzinami. Sama nie wiedziała dlaczego, ale nie lubiła już tak dziadzia jak dawniej. Mnie też zaprosili? Spytała po długim namyśle. Ależ oczywiście, wszystkich. Mama podkreśliła ostatnie słowo, a potem dodała z wielkim zdziwieniem. Zdaje się, że nie cieszysz się wcale. Ja, zwlekała z odpowiedzią Kasia. Chodź, chodź, nie marudź, córeczku. Sukienka już jest odprasowana, możemy ją włożyć. O, widzisz? Bardzo cię lubię w niebieskim kolorze. Mama przeczesała Kasine włosy i zawiązała wspaniałą kokardę. A Agnieszka? Spytała nagle Kasia. Z kim zostanie Agnieszka? Pójdzie z nami. Jurek, który zdążył już wystroić się w świeżą koszulę i wyprasowane spodnie, zajrzał do pokoju. Ha, jaka królewna! Wykrzyknął na widok Kasi. Błękitna, powiedziała mama z uśmiechem. No koniec ze strojami, królewno. Teraz zabieram się do Agnieszki, a później idziemy. Kasia podeszła do lustra, przyglądała się swemu odbiciu z zadowoleniem. Uśmiechnęła się nawet do siebie. Miła ta dziewczynka w lustrze. Kasia nagle pokazała jej język i w tejże chwili dziewczynka przestała być miła, więc Kasia znów się uśmiechnęła, a niebieska dziewczynka z lustra odpowiedziała jej takim samym uśmiechem. No to chodźmy, zawołała w końcu i okręciła się w koło. Zaraz, odpowiedziała mama, już kończę. Kasia wbiegła do pokoju. Agnieszka też była ubrana na niebiesko. Leżała w wózku, machając w powietrzu nóżkami, a mama pudrowała sobie nos i poprawiała włosy nad czołem. Tatuś złożył gazetę, zgasił papierosa i podniósł się z fotela. Idziemy, Marysiu. Weź na ręce małą, a my z Jurkiem zniesiemy ze schodów wózek, dobrze? Tylko ostrożnie, żeby z wózka nie wypadł ceratowy piesek, przypomniała mama. Ja go będę niosła, powiedziała Kasia, wyjmując pieska. Jak miło iść ulicą w ciepłe popołudnie. Mama wiezie Agnieszkę i rozmawia z tatusiem. Kasia z Jurkiem idą przed nimi. Jurek jest naprawdę duży, o całą głowę wyższy od Kasi, a może i więcej. Agnieszka coś gaworzy w wózku. Daj, Marysiu, mówi tatuś, teraz ja ją będę wiózł, a ty sobie odpocznij. Zupełnie się nie zmęczyłam. Wiem, ale będzie ci wygodniej.
Rodzice uśmiechają się do siebie i tatuś zabiera od mamy wózek. Kasia zatrzymuje się w pół kroku. Tatusiu, ja! Co takiego? Ja powiozę Agnieszkę. Może lepiej nie, zastanawia się tatuś. Jeszcze ją wywrócisz. Przecież jestem duża. Oczywiście, jest duża, wtrąca szybko mama, widząc posmutniałą nagle buzię Kasi. Daj jej wózek, Zygmunt. Ulicą idą ludzie i przyglądają się, jak niebieska dziewczynka wiezie na spacer małego dzidziusia. Jedna pani, zupełnie nieznajoma, pyta nawet. To siostrzyczka czy braciszek? Siostrzyczka, mówi Kasia, czerwieniąc się gwałtownie. A znów staruszek w białym kapeluszu, podobny trochę do dziadzia Hilarego, zagaduje rodziców. Proszę, jaką pomoc państwo mają? Jak się córeczka opiekuje młodszym dzieckiem? Kasia miała uczucie, że wszyscy na ulicy na nią patrzą. Szła wyprostowana, z poważną miną, zaciskając mocno palce na poręczy wózka. Taka się czuła ważna. Kasiu, a może ci się znudziło? Spytał tatuś. Nie, nie, wcale nie. Zresztą już ukazał się dom, w którym mieszkają ciocia z dziadziem Hilarym. Dziadzio aż na schody wyglądał, tak się nie mógł doczekać gości. No, jesteście, panie dziejku, jesteście nareszcie, powtarzał zadowolony. Ciocia też wybiegła witać. Ale Kasia urosła, zawołała, jaka duża! Porwała siostrzenicę w objęcia. Mocno, serdecznie. Kasia najpierw stała trochę sztywno, ale po chwili także objęła ciocię za szyję i już się teraz naprawdę cieszyła, że tu przyszli. Cała rodzina, panie dziejku, cała rodzina w komplecie, uśmiechnął się dziadzio Hilary. Agnieszka z wózka powędrowała na tapczan. Nie podobało się jej spokojne leżenie, więc ciekawie podnosiła głowę, chcąc się wszystkiemu przyjrzeć, a zobaczywszy w klatce kanarka, zawołała: O! Na stole stały ciastka z różowym kremem. Wszyscy rozmawiali, śmiali się, coś sobie opowiadali. Jedynie dziadzio zagadywał dzieci. Jak tam w szkole? Jak w domu? O, już dobrze, dobrze, i w szkole, i w domu, zapewniała mama. <clears throat> Kasia siedziała nieruchomo przy stole i trochę zaczynała się nudzić. Miała wielką ochotę wstać, pobiegać sobie, zajrzeć do kanarka, ale wszyscy dorośli siedzieli dalej przy stole, a ona też przecież jest duża, więc jakże? Uśmiecha się grzecznie, ale nudziła się coraz bardziej. Spojrzała na Jurka, który jadł już czwarte ciastko z różowym kremem.
Szkoda, że tu nie ma dzieci, pomyślała. Nie ma z kim się bawić. Ucieszyła się, że jutro pójdzie do szkoły i zobaczy wszystkie koleżanki. Czas zaczynał się dłużyć. A może, panie dziejku, dzieci chcą już wstać od stołu? Owszem, bardzo chciały i od razu zerwały się raźnie. Kasia nawet z takim rozmachem, że zrzuciła talerzyk od ciastka na podłogę. Oj. Ciocia zrobiła straszną minę. Ach, to ten od kompletu. Wszyscy utkwili wzrok w Kasi. Jurek zaś szepnął z wyrzutem, bo ty zawsze musisz coś zmalować. Dziadzio próbował ratować sytuację, powtarzając. Nic, nic, panie dziejku, głupstwo zupełnie. Ale to nie było głupstwo. Kasia miała już do końca wizyty popsuty humor. Nawet kanarek przestał ją cieszyć i nie chciała jeść więcej ciastek, chociaż ją dziadzio częstował. Mama przepraszała ciocię. Poszukam w sklepach, chyba uda mi się znaleźć taki sam talerzyk, obiecywała. Kasia już wyobrażała sobie, jaką burę dostanie od rodziców w domu. A może jeszcze przedtem będą się gniewali. Nie u cioci oczywiście, ale na schodach albo na ulicy. Nie gniewali się ani na schodach, ani na ulicy, a nawet po powrocie do domu. Mama jakby nigdy nic zabrała się do wieczornych zajęć, a tatuś kończył czytać gazetę. Kasia nie mogła długo tego wytrzymać. Pobiegła do mamy i zajrzała jej w oczy, chcąc wybadać, jak ta sprawa wygląda naprawdę. Mamusiu, ty się nie gniewasz o ten talerzyk? Nie gniewasz się? Spytała z niepokojem. W oczach mamy nie było nawet śladu zagniewania. Przecież nie stłukłaś naumyślnie, każdemu może się zdarzyć taka rzecz. Kasia zdziwiła się. Skąd to mama tak dobrze wie, kiedy Kasia robi coś naumyślnie, a kiedy niechcący? A jednak wiedziała. Nie wiadomo skąd, ale dobrze wiedziała. Zawsze. Kończymy ten filmik na tym rozdziale. Jeszcze został tylko jeden film. Do zobaczenia, pa!